Nareszcie jest i działa sygnalizacja świetlna na skrzyżowaniu Trasy Zjazdu Gnieźnieńskiego i ulicy Gdańskiej. To inwestycja, którą zrealizował Wielkopolski Zarząd Dróg Wojewódzkich przy wsparciu finansowym miasta Gniezna.
Udało się po wielu latach walki przede wszystkim mieszkańców Goślinowa i pani radnej Wiolety Nawrockiej. Ja od 3 lat wspomagałem ją w tej walce. Stworzyliśmy wspólnie petycję, którą podpisało blisko 700 osób. Było wsparcie i powiatu, i miasta, i gminy Gniezno, więc ostatecznie się udało, też w głównej mierze dzięki wsparciu finansowemu z budżetu miasta Gniezna. Blisko 400 tysięcy złotych kosztowała sygnalizacja świetlna. Dużo było głosów o tym, że lepsze byłoby rondo. Oczywiście nie nam to oceniać, w każdym bądź razie rondo to są koszty milionowe i dla budżetu WZDW ze wsparciem miejskim była to inwestycja po prostu niemożliwa do zrealizowania. Trzeba pamiętać, że oprócz tej sygnalizacji blisko 2 lata temu zwiększono bezpieczeństwo na skrzyżowaniu z wjazdem z ulicy ze wsi Goślinowo, bo tam mieszkańcy tej wsi mieli ogromny problem z włączeniem się do ruchu w drogę wojewódzką. A tak naprawdę udało się dzięki temu zaangażowaniu zwiększyć bezpieczeństwo na obu skrzyżowaniach.
O sygnalizację walczyli okoliczni mieszkańcy, których dzieci idąc do szkoły muszą korzystać z tego przejścia.
Tak, przechodzą, zwłaszcza dlatego, że jest tu mój okręg i są Winiary Wieś i tam mieszkańcy mieli problem z przejściem na drugą stronę. Samochody jeżdżące drogą wojewódzką w ogóle nie zatrzymywały się przed pasami. Po prostu dzieci musiały bardzo, bardzo uważać. Ja radną zostałam w 2014 roku. Pierwsze pisma były kierowane do dróg krajowych, bo to była droga krajowa. Były odpowiedzi, że jeżeli powstanie S5, to ruch zmaleje. No, potem kategoria dróg się, po prostu ranga dróg
Uległa zmianie.
Uległa zmianie, została to droga wojewódzka, całą procedurę było trzeba od początku ponowić.
Teraz, jeśli tylko kierowcy będą przestrzegać przepisów ruchu drogowego, przejście przez skrzyżowanie powinno być bezpieczne.